Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj u mnie będzie królował brokuł. A co z niego zrobię? Będzie to sałatka. A my zaczynajmy. Na początek brokuła sobie potnę na mniejsze różyczki. Brokuła teraz przekładam do garnczka. Zalewam wodą. Doprawiam solą. I dodaję łyżeczkę cukru. Wtedy on zachowa taki ładny kolorek. I będę gotowała al dente. Brokuł mam ugotowany i teraz będę go przekładała do półmiska z zimną wodą. Będę go hartować, żeby nie stracił kolorytu. I trzymam dosłownie minutkę w tej zimnej wodzie. Zahartowany brokuł przekładam na sito, żeby ociekł z tej wody. I przestudzonego brokuła układam sobie tutaj na półmisku. Ja mam taki okrągły. Układam tutaj wzdłuż. Chwilowo odstawiam na bok i biorę się za krojenie. Ja mam tutaj ogórek zielony, dwie sztuki. Kroję w kosteczkę. Pokroję sobie pół papryki. Również kroimy w kosteczkę. Teraz kolej na cebulę czerwoną. Również kroimy w kosteczkę.
Kolejny składnik, który będę kroiła, są to pomidorki. Jednego mam żółtego, drugiego mam czerwonego. Również kroję w kosteczkę. Ja mam jeszcze tutaj jedną łodygę selera naciowego. Znalazłam w lodówce, więc nie będę marnowała. Wykorzystam do sałatki. Również kroję w kosteczkę. Prawie wszystko mamy pokrojone. Delikatnie sobie przemieszam. Ok. Ja mam tutaj jeszcze kukurydzę konserwową. Też ją wykorzystam. I fasolkę czerwoną. Ponownie mieszam. Teraz sobie doprawię do smaku solą i pieprzem. Mieszamy do połączenia się składników. Ok. I będę wykładała do brokuła. I przekładam do brokułka. Tutaj na środek. W tej chwili się sałatka tak prezentuje, ale to jeszcze nie koniec. Odkładam na bok. Pokroję sobie jeszcze jajka. Jajka kroimy na ćwiarteczki. Teraz będę układała tutaj na sałatce. I na koniec pokroję sobie fetę. Fetę kroję w drobną kosteczkę.
Feta pokrojona. Porozrzucam tutaj na sałatce. I będę się biorę, brała za sos. Biorę się za sos, a sos będzie czosnkowy. Tu mam majonez, jogurt naturalny. Dodaję majonez. Teraz sobie przecisnę czosnek. Dodam troszeczkę pieprzu i mieszam do połączenia się składników. Sałatka idealna na grilla, na jakąś tam, nie wiem, imprezę. Czy tak sobie zjeść. Ok. Sos mamy wymieszany. I teraz polewam sałatkę sosem. Sałatka polana sosem. Ja sobie jeszcze troszeczkę posypię słonecznikiem. I gotowe. I można zajadać. A oto tak się prezentuje. A więc kochani, jeśli Wam się podobał ten pomysł na tą sałatkę brokułową, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia.